Witajcie, witajcie. Dobra. Z tej strony KubeQ i dzisiaj zaczniemy jakiś serię Minecraft. Potem myślę nazwę, dobra. A więc nazwę świat na przykład. Seria M C. Damy sobie na hard. No i to jest oczywiście na najnowszym e, tym, na najnowszym snapshocie. Dobra. Zobaczymy sobie spawnik. Oby był jakiś fajny. Nagrywam pierwszy raz z nowego, e, nowej aplikacji, innej niż wcześniej. Zobaczymy, jak się nagra. O, kwiatki, to sobie pozbieram. Ale dobra, nieważne. Kwiatecki. Chcę ogólnie ożywić na nowo ten kanał. Kiedyś coś nagrywałem, przestałem i może zacznę w sumie nagrywać. Usunąłem stare filmy. Dobra. Nie chcę tu jakoś speedrunować, ani nic w takim stylu. Chcę po prostu grać. Wykopię jeszcze tu i to całe. Mm. Zrobię łopatę i może motykę też. Okej. A, jeszcze zrobię sobie piecyk. Dobra. O. No i gitarka. Dobrze mnie słychać? Oto pytanie. Mogę mówić głośniej i bliżej mikrofonu. Okej, chyba tak będzie okej, a jak nie, to, to potem to zmienię. Kusząca oferta tu nie wejść, znaczy warto by było wejść tu. Tylko tak bez jedzenia trochę może być niefajnie. O.
Hmm, hmm, hmm. Granit. Myślę, że blok dość ładny, jak się przypiłuje. Dobra, myślę, że mogę tu zejść. I zrobię taką akcję hops, żeby stracić mniej żyć. No, iron by się przydał. W mojej sytuacji. Iron by się bardzo przydał. Co tutaj mamy? O! Pierwsze stworzenie, które jest wrogo nastawione na mnie. O, nic tu nie ma. Dość niefajna sprawa. Jedynie co wykopię, wykopię to może tamten. O, tu jeszcze, ale nie kopię. Bardzo na tej wersji <clears throat> jest dużo kobl, nie cobblestone'a, węgla. Tutaj jest dużo kwiatków, gdzieś tu się wybuduje, myślę. Bardzo piękny biom ten kwiatkowy jest. Coś będzie? Chyba nic specjalnego nie ma. O, śnieżki. Zrobię sobie blok śnieżek. Czyli będzie dużo darmowych bloczków. Oj.
Zaczekam tu chwilę, aż mi jedzenie się przepali. Mam nadzieję, że jak najszybciej, bo nie chcę za długo tu czekać. Bo nie jest też fajna pozycja, ale myślę, że tam pójdę, bo tam jest jakiś cave i może coś tam znajdę. Dobra, jeszcze jedno mięsko. Oj. Zlagowała mi się gra. Dobra, już wszystko, okej. Mogę rozkopać to i ruszać. O. Te nowe cave'y, muszę przyznać, są bardzo specyficzne. Bardzo wąskie w niektórych miejscach, w niektórych bardzo wysokie. Okej, coś znalazłem. Nie wiem, nie widziałem jeszcze tego bloku. O. O. Kurde, ale ładnie to zrobili. O, tutaj na przykład taki większy cave'ik, a tam było takie mniejsze przejście. Albo takie, bardzo dużo takich kanionów jest małych na tej wersji. O, o, pierwszy przeciwnik. Czy chcę z nim walczyć? A chcę. Dobra. O, pierwsza perła. Emeraldy. Na której kratce? Na sześćdziesiątej drugiej? Ta gra chyba ze mnie głupka robi. Nie, to są emeraldy, to nie jest żaden nowy, nowa ruda. Chyba iron usunęli. Bo nigdzie nie mogę zlokalizować ironu. <gasps> O, o! Z tym, że kolegą nie chcę walczyć. Ogórek. Ale mam dobry plan. Go tu zrzucę i obiję pająka, ale mnie bardziej. Muszę bardzo teraz być czujnym, żeby tutaj nie umrzeć. Bo nie byłaby to przyjemna kwestia. O, O, no tu. Zrobimy sobie zdjętko. Au. Dobra. Jestem bezpieczny. Zastanawiam się, zabiłbym go, ale chyba nie wyrzucił mi tutaj tych dwóch części całej złotej zbroi, tak jak myślałem. Nie wyrzucił mi. Hmm, może tam gdzieś pójść, kurczę, ale czuję się nieswojo bardzo. Bardzo nieswojo czuję się w tych nowych kopalniach. Nie wiem, co robi. Słyszałem, że jest... O! I to są większe cave'y. W razie czego mam perłę, żeby... bo nie chciałbym tu zginąć. Kolejny emerald. Chyba. Tak. Ale czemu na takiej kratce tyle emeraldów? Co to jest? Emerald ore. O, o. Mam tyle drewna, że wystarczy mi na tarczę. Lecz, lecz. Nie widzę nigdzie irona. Żelaza tego całego. Czy uda mi się na tylu życiach zabić dwa szkielety? O, na tylu tym bardziej mi się nie uda. Ops, ops, jest żelazo. Kurczę, ale dziwnie, że jest takie raw. To z tym raw Minecraft dziwnie zrobiliście. Raw iron. Dobra, już przepalam ten raw iron. O, no, ładnie. Może drugi piecyk bym zrobił. Chociaż w sumie nie. Jeszcze jedno mięsko wezmę. I przepalam. A czy to będzie rosło? Woda tu jest. Eh.
Pierwszy raz. Dobra, od razu zacznę od tarczy, bo wolę się czuć bezpieczniej. I co to może robić? Czy to ma jakieś właściwości? Bo chyba nie. Na pewno bym kilof zrobił. Bo raczej pokopać tutaj to fajnie by było. Teraz myślę, że mogę zbroję zrobić. Na hełm mi wystarczy. Wyjdę, ale trochę innym wyjściem. Bo chcę tego szkieleta tutaj załatwić. Gdzieś tutaj jest. Dobra, nie ma go w sumie. O, mogę teraz te emeraldy wszystkie wykopać. Chyba bym to zrobił. Hmm, hmm, hmm. Chyba bym te emeraldy wykopał. O, sweet up. Hmm, hmm, hmm. Gdzie były te emeraldy? O. Dzień dobry, panie szkielet. Au. Dobrze, przepraszam, że przez chwilę się nie odzywałem. Mm. Mm-hmm, hmm, hmm.
Dobra, także ten. To chyba będzie koniec tego odcinka. E, niedługo wrzucę kolejny odcinek, może jutro, może dziś. Dzisiaj już raczej nie, bo wyjeżdżam. Y- O kurczę. A. Przeżyłem, dobra. A więc tak, widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, pa pa.